Witam Was, moi kochani. Zrobimy sobie <clears throat> czytanie, co chce Wam przekazać osoba, o której teraz myślicie. Moi kochani, ta osoba chce Wam przekazać, że w jej życiu dzieją się teraz duże zmiany. Że może na ten moment ma jakieś problemy, kłopoty, ale to wszystko wyprostuje się, że będzie dobrze. Ale też tak do końca może to chodzić o tą osobę, o której teraz myślicie, ale może też chodzić o Was, więc chcę Wam też przekazać, żebyście może uważali na siebie, jak gdzieś jedziecie, czy po prostu żebyście też byli ostrożni na ludźmi, którymi się otaczacie. Żebyście po prostu byli bardziej uważni. I też z tymi osobami, którymi się otaczacie, z którymi rozmawiacie i tak dalej, żebyście też może o sobie za dużo nie mówili, bo później tamte osoby mogą to wykorzystać. I chcę Wam przekazać też, że może Was czeka jakiś wyjazd gdzieś daleko lub też właśnie tą osobę, o której myślicie, tak? I tutaj ta osoba lub też Wy, ta osoba chce też Wam powiedzieć, że mogą Was, lubią czekać jakieś sprawy urzędowe, sądowe. Ale mówię, jeżeli chodzi o jakieś problemy, kłopoty, to wszystko po prostu się ułoży, że będzie dobrze.
I jeżeli coś robicie lub ta osoba coś robi, tak, to też po prostu, że wszystko robić, ale robić to rozsądnie i z umiarem. Ale tu, czy u tej osoby, o której myślicie, co ona ma wam do przekazania lub też u was, to wszystko zakończy się dobrze. Ta osoba, o której myślicie, ona, jeżeli ona ma problemy, to wszystko u tej osoby zakończy się dobrze. A jeżeli tu chodzi o was, to też będzie dobrze. Tutaj, jeżeli macie jakieś problemy, kłopoty, to to wszystko się wyprostuje, będzie dobrze. Moi kochani, tutaj, jeżeli chodzi o to czytanie, to tutaj już by było wszystko na ten temat. Moi drodzy, powiem tak, jeżeli macie taką potrzebę, bo ja no nie nagrywam często. No na początku było tak, że filmiki były wrzucane codziennie czy co drugi dzień. No ostatnimi czasy jest tak, że tych filmików no nie robię codziennie, czy co drugi dzień, czy co trzeci, tylko raz kiedyś. Ale jeżeli macie taką potrzebę, żeby po prostu czytania prywatnego, no bo jest wiele kanałów, prawda, co panie kładą karty i tak dalej. Ja was nie zmuszam, nie musicie tego u mnie zamawiać, tego czytania, ale jeżeli macie taką potrzebę, to serdecznie zapraszam, proszę pisać. Dobrze, to tyle. Do następnego filmiku.